Siemanko, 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 cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witamy na kanale Nie Te Chiny w piątkowe popołudnie. Jesteśmy sobie z Yang Yangiem, tutaj jemy obiad, więc potrzymam telefon na poduszce i coś wam opowiem o wczorajszej rozmowie o pracę. Byłem na rozmowie o pracę wczoraj w jednej z międzynarodowych szkół tutaj w Guangzhou. Miałem umówione spotkanie po południu. Spotkałem się z dyrekcją, spotkałem się z kadrą zarządzającą szkołą. Porozmawialiśmy o teraźniejszości, przyszłości, możliwościach rozwoju szkoły, więc zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Z tą szkołą już rozmawiam drugi tydzień i powiedzmy rozmowy są w dość zaawansowanym stadium. Ta szkoła specjalizuje się w przedmiotach biznesowych i sztuce. Sztuce głównie design i projektowanie ubrań. I drugi kierunek to sport i biznes. Także są ukierunkowani na sztukę i biznes, i sport i biznes. W sporcie są gigantyczne pieniądze, a artyści muszą sprzedawać jakoś swoje dzieła, tak? Więc nie tylko muszą być artystami, ale często też przedsiębiorcami. Nowa szkoła, otwarta niedawno. Ile lat? Kilka lat temu. 3-4 lata temu chyba otwarta. Także całkiem nowa. No, także kiedy miałem rozmowę? Wczoraj po południu. Tam chyba o czwartej czy piątej po południu. Zajęło mi to wszystko półtorej godziny? No, z półtorej godziny. Więc tak, pogadaliśmy, wymieniliśmy doświadczenia, zapoznaliśmy się ze sobą.
Szkoła się zapoznała ze mną i z moim profilem działalności i tym, czym się zajmowałem, czym się zajmuję zawodowo. Już od prawie 20 lat ucząc biznes w międzynarodowych szkołach w Chinach. Dżudżu? Czekajcie, bo mi telefon zjeżdża. Come on, swallow, swallow. Swallow, swallow. Przełykaj, przełykaj. No więc też się tam dowiedziałem, w jakim momencie się szkoła znajduje obecnie rozwoju, jakie są plany, kto jest w dyrekcji, jacy są właściciele, kim są właściciele, więc tak to wygląda. Jakie przedmioty do uczenia w przyszłym roku potrzebują. No, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie rozmawiamy. Na początku ogólnie, teraz bardziej szczegółowo, więc taki szybki update. Szkoła ma bardzo dobrą lokalizację, jeśli chodzi o położenie względem naszego nowego domu. Dojazd do godziny czasu w jedną stronę samochodem. Dżudżu. Też około 60 km. Autostradą, no 55 chyba minut, czy do godziny, no do godziny czasu. Dojazd w jedną stronę. Po tej samej stronie miasta, po której dom kupiliśmy. Więc nie trzeba przejeżdżać przez miasto, nie trzeba stać w korkach. Come on, Juju. Także spoko. Come on. Yang Yang teraz obiad sobie je. Widzicie mu kawałek głowy. No niestety jesteście skazani <laughs> na oglądanie tyłu głowy Yang Yanga, bo tutaj na poduszce mi najlepiej telefon położyć, więc dzisiaj taki filmik, moi drodzy.
No, z tego co wiem, to mają chyba tylko jednego czy dwóch nauczycieli obcokrajowców, więc też trzeba by pomóc tej szkole w rozwoju międzynarodowej edukacji i przynieść moje doświadczenia z poprzednich prac, żeby pomóc szkole się rozwijać. Generalnie ciekawa opcja ze względu na dołączenie do jakby nowej szkoły, która się rozwija i powiedzmy rozwijanie rzeczy po swojemu i bycie zaangażowanym nie tylko jako tam pracownik, tylko powiedzmy też w związku z sytuacją życiową bycia w tej samej beczce, jeśli chodzi o innych pracowników tej szkoły. Dżudżu. Że jak rozwiniesz szkołę, to masz pracę. Jak szkoła nie będzie dobrze działać, to nie masz pracy, nie? Także ciekawa opcja właśnie. Dżudżu. Nie tylko powiedzmy tam uczyć przez rok czy dwa, zrobić kontrakt i do widzenia, tylko bycie takim właśnie zaangażowanym bardziej, jeśli chodzi o miejsce zamieszkania i o to, żeby właśnie rozwijać coś dla lokalnej społeczności. Także zobaczymy, zobaczymy. Ja też nie chcę, też nie szukam pracy w jakimś przypadkowym miejscu, tylko wszystko teraz już w tej sytuacji życiowej, w której jesteśmy, to wszystko musi ze sobą współgrać. Odpowiednia jakość szkoły, odpowiednie osoby, z którymi się razem pracuje codziennie, odpowiednia lokalizacja, odpowiedni profil, żeby też pasował pod moje poprzednie doświadczenia. Ja też się zajmuję publikacją na własnej stronie internetowej superbusinessmanager.com, publikacją artykułów biznesowych i designem strony internetowej.
Więc też ta szkoła jest trochę, podchodzi jakby pod to, czym ja się zajmuję. Też dodatkowo w moim wolnym czasie. Więc to jest aktualnie jedna z, jeśli chodzi o nową pracę, to jest ta szkoła, o której Wam teraz mówię, to jest jedna z tutaj no, głównych jakby propozycji, głównych możliwości. Zobaczymy, czy się to uda sfinalizować. Generalnie szukanie pracy gdziekolwiek, myślę, na świecie można podzielić na trzy jakby etapy z perspektywy pracownika. Pierwszy etap to musi Wam się udać skontaktować z działem HR-u, czyli z działem zarządzania zasobami ludzkimi, czy też z działem rekrutacji i z odpowiednią osobą, która się zajmuje tą rekrutacją. Nie zawsze kontakt do tej osoby jest podany w ogłoszeniu o pracy czy na stronie firmy, więc jakby pierwszy etap to skontaktować się z działem, z osobą, która rekrutuje. Maybe we'll cough. Drugi etap oczywiście to dostać się na rozmowę o pracę. Dostać się do procesu rekrutacyjnego. O, Juju, good burp. Także to jest drugi etap. No i trzeci etap, powiedzmy, to jest już finalizacja, otrzymanie oferty pracy, finalizacja warunków zatrudnienia, negocjowanie pensji, negocjowanie dodatków, negocjowanie zakresu obowiązków i tak dalej, podpisanie kontraktu i tak. Więc to jakby jest trzeci etap. Ja zawsze dzielę to na takie etapy, jeśli chodzi o szukanie pracy. Więc polecam też w taki sposób dzielić proces szukania pracy na trzy etapy, na trzy zadania. Łatwiej się wtedy kontroluje, jak na przykład macie pięć, jak na przykład bierzecie tam udział w pięciu różnych procesach rekrutacyjnych, to wtedy Wam łatwiej tym zarządzać całym procesem. Juju, you have a lot of burps.
Kurde, ale mi zjeżdża ten telefon dzisiaj. No, także tyle. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Mam też inne rozpoczęte procesy, jeśli chodzi o szukanie pracy w innych szkołach. Teraz jeszcze powoli, bo wakacje, ale myślę, że w sierpniu będzie tego więcej, więc jeśli nie uda mi się sfinalizować nowej pracy w lipcu teraz, to będziemy działać w sierpniu i we wrześniu. Dobra. W poprzednim filmie Wam powiedziałem, że mam właśnie trzy zadania do... Nie zadania, trzy rzeczy do załatwienia. Teraz, jeśli chodzi o zwrot podatku, to nadal czekam na potwierdzenie. Może dzisiaj, a jak nie, to może w przyszłym tygodniu wcześniej, poniedziałek albo wtorek. A później w przyszłym tygodniu, środa, czwartek, piątek, będziemy finalizować dom. Będziemy finalizować transfer domu. Także będzie się działo, moi drodzy. Dzisiaj jest piątek. Także dwie z trzech rzeczy są obecnie w toku do zrobienia. A trzecia rzecz, czyli finalizacja domu w przyszłym tygodniu, środa, czwartek, piątek. Więc zobaczymy, jak to będzie. Będziemy nagrywać. Może Wam nagram filmik z biura, gdzie przenosi się własność nieruchomości w Chinach, żebyście zobaczyli. Jeszcze pojedziemy dom sprawdzić. Na pewno pojedziemy jeszcze dom sprawdzić przed finalnym podpisaniem dokumentów. Także będziemy nagrywać filmiki. Dobra. Także trzymajcie się. Yang Yang sobie je teraz obiad. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa.